Czy kiedykolwiek poczułeś to ogromne pragnienie zmiany swojego życia, ale nie wiesz, od czego zacząć? Takie chęć przyciągania pieniędzy, miłości i sukcesu, ale zawsze wydaje się być samotna? Co jeśli powiem ci, że istnieje prosty sekret? Mantra o zaledwie kilku sekundach, zdolna do aktywowania potężnej transformacji energii z wynikami w ciągu dwudziestu czterech godzin? Wydaje się, że to prawda, prawda? Ale właśnie ta praktyka, wykonana w zgodzie z wszechświatem, który może być przełomem, którego szukałeś. Najbardziej ciekawy? Ta mantra musi być utrzymywana w tajemnicy, święte zaangażowanie między tobą a wewnętrzną mocą, która mieszka w twojej istocie. Ujawnienie z wyprzedzeniem może osłabić twoją energię, więc modlitwę należy powtórzyć z skupieniem, wiarą i oczywiście wdzięczności, podstawowe składniki dla prawdziwej manifestacji. Wyobraź sobie dostęp do mocy, która tam jest, czekając tylko, aż tylko ty zobowiązuje się i wprowadzić tę melodię. Jeśli jesteś zmęczony próbą i niewidzeniem wyników, oto okazja, aby zmienić tę grę. Prosta, przystępna metoda, która wymaga poświęcenia i prawdziwej zmiany energii, aby zacząć otrzymywać obfitość, na jaką zasługuje. Czy jesteś gotowy odkryć ten sekret? Chodź więc ze mną, że poprowadzę cię krok po kroku, aby uzyskać głęboką i potężną transformację. Czy kiedykolwiek przestałeś myśleć o mocy, jaką może mieć prosta modlitwa? Teraz wyobraź sobie krótką modlitwę, ale niesie energię zdolną do przekształcenia twojego życia w ciągu dwudziestu czterech godzin. Wygląda magicznie, prawda? Ale jest to wszechświat spiskujący na twoją korzyść, o ile powtarzasz tę mantrę z wiarą, skupieniem i to prawdziwe zaangażowanie w otwarcie, aby otrzymać wszystko, co chcesz, pieniądze, miłość i sukces. Jest to esencja manifestacji, wykorzystanie energii chwili obecnej, aby przyciągnąć obfitość. Sekretem jest zrozumienie, że ta mantra nie jest żadnym rytuałem. To jest tak, jak wewnętrzne kliknięcie, które zmienia swoją melodię energii ze światem. Kiedy powtarzasz modlitwę, twoja wewnętrzna moc budzi się i zaczyna dostosowywać twoje myśli i uczucia rzeczywistością, którą chcesz stworzyć. Pomyśl o tym, jak dostroić się do radia. Gra tylko muzykę, którą wybrałeś, gdy jesteś na odpowiedniej częstotliwości. W ten sposób wszechświat reaguje na swoje wezwanie.
Wielu uważa, że manifestacja po prostu życzy. Ale to nie wszystko. Konieczne jest głębokie przekonanie i zaangażowanie w utrzymanie energii. Wyobraź sobie, że próbujesz porozmawiać z kimś przez telefon ze złym sygnałem, nic nie działa poprawnie. Dzięki tej mantrze nie tylko łączysz linię, ale także utrzymujesz przepływ komunikacji. I to nie jest tylko modlitwa, to mantra z celem. Powtarzanie tego tajnego codziennego codziennego stwarza rutynę wdzięczności i transformacji. Pieniądze, miłość i sukces to nie tylko rezultaty, są naturalnymi konsekwencjami tych, którzy wibrują w zgodzie z obfitością wszechświata. Energia, którą włożyłeś na mantrę, jest taka sama, jak przyciąga to, na co zasługujesz, po prostu otwarty na przyjęcie z sercem i umysłem. Utrzymanie tej mantry jest więcej niż jedno zalecenie, jest to sposób na ochronę twojej energii i mocy modlitwy. Kiedy dzielisz coś tak osobistego, wibracje można rozproszyć, a manifestacja traci siłę. Wszechświat działa z drobną melodią, a ta sekret tworzy niewidoczną ochronę, utrzymując swoją energię skoncentrowaną i czystą, z daleka od zewnętrznych wątpliwości i zakłóceń. Wyobraź sobie, że tylko twój święty moment, codzienne spotkanie między tobą a siłą, która rządzi wszystkim. Podziel z wyprzedzeniem jest jak opowiadanie końca filmu, utrata emocji związanych z odkryciem. Dlatego modlitwa musi być intymnym doświadczeniem, zaangażowaniem miłości do siebie. Utrzymując ten sekret, pokazujesz szacunek dla trwającej transformacji i to zwiększa twoją moc wewnętrzną. Ponadto sekret wzmacnia wiarę i skupienie, składniki niezbędne do sukcesu. Kiedy nikt nie wie, nie ma miejsca na rozproszenie, ani opinii, które mogą podważyć ich wiarę. To jak uprawa delikatnej rośliny, jeśli grasz za dużo, może nie rosnąć. Tajna modlitwa to ziarno, na które należy opiekować się zaangażowaniem w rozkwit w obfitości. Co więcej, sekret tworzy pole energetyczne ochrony wokół twojego intencji. Energia jest chroniona do manifestowania się we właściwym czasie bez zakłóceń. Tak więc trzymaj ten klucz z miłością, wiedząc, że ujawniając tylko po obejrzeniu owoców, wzmacniasz swoją melodię z wszechświatem i sposobem na otrzymanie tego, na co zasługujesz. Wyobraź sobie zmęczonego poszukiwacza, prawie się poddającą, kilka cali od znalezienia złota, które zmieni twoje życie. Wiele razy jest to dokładnie w tej chwili, że najbardziej się poddają. To samo dotyczy tych, którzy szukają transformacji przez mantrę. Zaangażowanie jest sekretem przekroczenia ostatniej fazy, tej, która oddziela marzenie od rzeczywistości. Bez tego skupienia, rozproszona energia i manifestacja po prostu nie zdarza się.
Zobowiązanie się do codziennej praktyki mantry, nawet jeśli nie uda się, zapewnia zmianę energii, której jej wnętrze potrzebuje tak wiele. Nie chodzi tylko o powtarzanie słów, ale o umieszczenie miłości i prawdziwej intencji każdej sekundy. Ta dyscyplina tworzy silną melodię z obfitością, łącząc cię z nieskończonym przepływem wszechświata i mocą do otrzymania. Pamiętaj, zaangażowanie nie jest nudnym obowiązkiem, ale aktem miłości własnej. To jak dbanie o ogród, tylko ci, którzy wodą i opiekują się, widzą kwitnące kwiaty. Ta ciągła opieka wzmacnia wiarę w siebie i modlitwę, która działa jako silnik transformacyjny. Bez tej całkowitej porodu mantra jest tylko na płaszczyźnie mentalnej, bez konkretnych wyników. I oczywiście nie wszystko dzieje się z dnia na dzień. Mantra jest impulsem, dźwignią, która przyciąga sukces i pieniądze na twoje życie, ale wysiłek musi być kontynuowany. Zmiana energetyczna, którą powoduje stała praktyka, jest stopniowa, jak fala, która rośnie do przypływu. Twoje zaangażowanie jest kluczem do tej fali, aby przynieść wszystko, co chcesz, z wewnętrzną mocą i pełną melodią. Pomyśl, że moment, w którym samolot zaczyna się od toru, początkowy wysiłek, aby wystartować, jest intensywny, ale potem wszystko staje się lżejsze, a lot jest gładki. Modlitwa działa po prostu. Ta mantra to siła, która sprawia, że zejdziesz z ziemi, zwiększając swoją energię. Powtarzając mantrę, dostosowujesz swoją energię wewnętrzną z wibracjami sukcesu, pieniędzy i miłości. To jest jak kalibracja instrumentu do dotknięcia melodii obfitości. To strojenie sprawia, że wszechświat nie tylko słyszy twoje zamówienie, ale reaguje prawdziwymi możliwościami i zmianami. Modlitwa staje się startu energetycznym, prowadząc cię tam, gdzie zawsze chciałem przybyć, z mniejszym wysiłkiem i większą płynnością. Ta początkowa faza może wydawać się trudna, ponieważ wymaga skupienia i obecności, ale jest wart każdej sekundy. Tak jak samolot początkowo napotyka odporność na powietrze, przechodzisz również blokady, dopóki twoja energia nie znajdzie ścieżki lekkości. Utrzymywanie codziennych powtarzania wzmacnia tę melodię, umożliwiając wyniki, aby zacząć naturalnie płynąć bez poczucia ciągłej walki. Zasadniczo modlitwa jest twoim biletem na tę podróż. Za każdym razem, gdy ćwiczysz, energia wewnętrzna łączy się z zewnętrzną, tworząc potężną transformację.
A kiedy najmniej się tego spodziewasz, zdasz sobie sprawę, że mantra nie jest już tylko praktyką, ale paliwem do ciągłego lotu w kierunku liczebności i zmiany energii, których tak bardzo chcesz. Czy zastanawiałeś się kiedyś, w jaki sposób stacja radiowa po prostu gra w tym, co wybierasz, gdy jesteś na odpowiedniej częstotliwości? Mantra działa w ten sam sposób, pomaga dostroić swoje myśli i uczucia z częstotliwością obfitości. Kiedy łączysz się z tą energią, zaczynasz zdawać sobie sprawę, że pieniądze, miłość i sukces nie są odległymi rzeczami, ale wibracje, które możesz przyciągnąć do swojego życia. Wiara jest znakiem, który sprawia, że to połączenie się wydarzy. Bez tego melodia jest wadliwa, a wszechświat nie przechwytuje tego, czego naprawdę chcesz. Dlatego konieczne jest odżywianie prawdziwej wiary, która wykracza poza proste pragnienie. Modlitwa, powtarzana z skupieniem i zaangażowaniem, działa jako niewidzialny wątek łączący cię z mocą do otrzymania, wzmacniając zaufanie do nadejścia. Ponadto myślenie o dostrajaniu energii pomaga skupić się na twoich intencjach bez poniesienia wątpliwości lub rozproszenia. Tak jak szukasz sezonów hałasu, musisz nalegać, aż znajdziesz odpowiedni kanał. To mentalne i emocjonalne wyrównanie robi różnicę w manifestowaniu tego, co wszechświat zarezerwował dla ciebie. Więc dostrój swoją mantrę, jakby to było twoje ulubione radio, ten, który sprawia, że czujesz się dobrze i wibrujesz głośno. Strojenie jest podstawą zmiany energii, która przynosi obfitość w naturalny i ciągły sposób. Zajmując się tym procesem, będziesz o krok bliżej życia przy częstotliwości wewnętrznej władzy i sukcesu. Teraz zanurzmy się w sercu mantry. Modlitwa, którą powtórzysz przez trzydzieści sześć sekund, stworzone, aby wzbudzić światło w tobie i otworzyć drzwi obfitości. Przed recytem ważne jest, aby zamknąć oczy, wziąć głęboki oddech i poczuć, że jesteś już w zgodzie z wszechświatem, gotowy otrzymać miłość, sukces i pieniądze. Poczuj energię tej transformacji pulsującej w jej wewnętrznej mocy. Modlitwa jest prosta, ale pełna znaczenia. Powtórz ze mną, czując każde słowo. Wszechświat, dziękuję za obfitość, która już płynie w moim życiu. Jestem godny otrzymywania miłości, sukcesu i pieniędzy w doskonałej melodii z moim celem. Moja energia jest zgodna z światłem, które przekształca się i przyciąga dla mnie to, co jest najlepsze. Ufam przepływowi wszechświata i akceptuję tę zmianę energii z wdzięcznością w sercu.
Wnioskując te słowa, wyobraź sobie złote światło z udziałem Twojego ciała, sprzątanie wszelkich wątpliwości i strachu, które mogą zakłócić Twoją wiarę. Wdzięczność tutaj jest klucz główny, ponieważ dziękuję tak, jakbyś już otrzymał, jest sekretem przyciągania jeszcze więcej. Poczuj tę energię wibrującą i wypełnia każdą komórkę Twojej istoty, jak kochający uścisk wszechświata. I zakończyć, powtórz. Jestem zaangażowany w moją transformację. Jestem otwarty, aby otrzymać wszystko, na co zasługuję, z miłością i skupieniem. Niech moja melodia z sukcesem i obfitością rośnie każdego dnia, a ta energia objawia się w moim życiu, tu i zawsze. Ta modlitwa jest Twoim bezpośrednim powiązaniem z mocą wszechświata, zaproszeniem dla Twojego umysłu, serca i duszy do wyrównania, tworząc podstawę do manifestacji. Kiedy poczujesz to połączenie, zrobisz fundamentalny krok w zmianie energii, której tyle szukasz. Prawdziwa magia mantry dzieje się tylko wtedy, gdy praktyka staje się częścią jej codziennej rutyny, z prawdziwą obecnością i emocjami. Nie ma sensu powtarzać mechanicznie, sekret jest głęboko połączający się z każdym słowem, odczuwając energię modlitwy, jakby to było spotkanie z wszechświatem. Ta konsekwentna praktyka spowoduje wewnętrzną transformację, która odzwierciedla twoje życie zewnętrzne. Z czasem to powtórzenie kształtujące jego przekonanie, wzmacniając wewnętrzną moc i tworząc prawdziwą i wyczuwalną zmianę energii. To jak wycięcie klejnotu, każdego dnia powtarzasz mantrę, krawędzie znikają, ujawniając ich prawdziwą jasność. Ta stałość odróżnia tych, którzy marzą tylko o tych, którzy naprawdę żyją w obfitości. Kiedy mantra staje się nawykiem, skupienie i strojenie są automatyczne, a energia wdzięczności pozostaje wysoka. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że pieniądze, miłość i sukces nie są już dalekie od stania się częścią codziennego doświadczenia. Manifestacja zdarza się naturalnie, bez wymuszania, ponieważ jego energia jest już wyrównana z tym, czego chcesz. Tak więc, bardziej niż prosty rytuał, ta modlitwa jest codziennym zobowiązaniem, które zasila Twoją transformację i utrzymuje połączenie z przepływem wszechświata. Z cierpliwością, wiarą i praktyką zobaczysz konsolidację zmiany energii, torując sposób, aby otrzymać to, o czym zawsze marzyłeś, we właściwym czasie i z wielką miłością. Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile siła Twojego zaangażowania i wiary może zmienić Twoje życie? Teraz, gdy znasz tajemnicę tej mantry, co powiesz na zastosowanie w praktyce i zaczynaniu odczuwania zmiany energii? Wyobraź sobie, że jesteś zgodny z wszechświatem, otrzymując obfitość, miłość i sukces, zawsze chciałeś w swoich rękach, po prostu zrobisz pierwszy krok. Co uniemożliwia dzisiaj przeżycie tej transformacji?
Czy nie jest czas, aby naprawdę zaangażować się w swoją wewnętrzną moc i melodię, która może wszystko zmienić? Odpowiedź na Twój sukces jest w codziennym działaniu i energii, którą wkładasz w każdą modlitwę. Czy jesteś gotowy, aby zobowiązać się do siebie? Jeśli ta treść dotknęła Twojego serca i wzbudziła tę chęć zmiany, nie pozwól, aby ta okazja uciekła. Subskrybuj kanał, aby otrzymać potężniejsze nauki, które pomogą Ci zamanifestować wszystko, na co zasługujesz. Aktywuj powiadomienia, aby nie stracić żadnych wskazówek, które podniosą Twoją energię i połączyć Cię z nieskończonym przepływem wszechświata. Pamiętaj, transformacja zaczyna się od kroku, mantry i silnego przekonania. Teraz jest z Tobą, czas działać i otrzymać. Chodźmy razem w tę podróż obfitości i sukcesu.